Cześć, witam Was w kolejnej dobrej bitwie, a będzie to bitwa nawet bardzo dobra. Przekonacie się, jaki wynik expa udało się wykręcić. Od razu powiem, że naprawdę wynik jest zacny, także polecam obejrzeć. Jeśli chodzi o mapę, mamy Dębinę, kieruję czołgiem MT-25, lightem radzieckim tieru 6. Jak widzicie, mam dwie gwiazdki na lufie, same się jakoś zrobiły, pewnie dlatego, że mało osób po prostu nim gra. Losowanie na dziewiątki, czyli najtrudniejsze z możliwych. Jestem jedyną szóstką w mojej drużynie. Pierwsze co robię, to wybieram się w C4 na spota. Jest to takie dosyć moje standardowe miejsce, jeśli chodzi o lighta z tej strony, ponieważ możemy świecić górkę, przejazd, a to już od drużyny zależy, czy coś się uda trafić, czy nie. Tutaj głównie arta może na początku coś wyjąć, bo czołgi są zbyt daleko. Ja, ponieważ jest 350 ponad metrów, to sobie strzelam, licząc, że mnie nie wykryją. Przełączenie na złoto. Jeśli chodzi o parametry, MT-25 na pocisku zwykłym jest tylko 112 penetracji, na złocie aż 189. Często trzeba wykorzystywać złoto, jednak te czołgi ósemki, dziewiątki są trudne do przebicia. Wycofujemy się stąd, tam jest bardzo dużo czołgów. Nie ma co tutaj dłużej stać. Nasz spot już nic nie przyniesie, a może arta skupić i będzie słabo. Rozjazd drużyny dziwny, ponieważ sporo czołgów pojechało na zielone. W mieście nie za dużo, czołgi przeciwnika raszują mocno miasto i będziemy próbować sobie coś uszczypnąć od tej strony. Jak to się uda, za chwilę się przekonamy. Patrzymy sobie na zasięg spotowania. Już powinienem widzieć górkę z optyką, tak jest. Widzę górkę, wykryty fosz. Jest na granicy mojego świecenia, także gdzieś tutaj w tych rejonach będę się trzymał. Poczekam, może strzeli arta, może strzeli jakiś tedek. Isu teraz bardzo rozsądnie przemieszcza się, żeby mieć zasięg rysowania. Też tedekiem trzeba umieć grać i czasem się podsunąć. 1 do 0. Widzimy, że przeciwnicy kompletnie tutaj nie raszują. Miasto na spokojnie sobie walczy bez większych strat. 1 do 0, na razie nic się nie dzieje. Próbuję sobie świecić tego E75 plus czy coś będzie na górce. Wygląda na to, że na górce stoi tylko i wyłącznie Foch. Na drugiej stronie pusto, także na razie sytuacja jak dla lighta taka dosyć trudna, ponieważ nie można głębiej za bardzo wjechać, bo nie wiadomo, co tam jeszcze będzie. Teraz jest wyświecony. Foch oberwał teraz za ponad 700.
Staram się troszkę zniknąć. Ogólnie jeśli chodzi o MT-25, jeśli chodzi o moje odczucia, czołg bardzo, bardzo fajny, ale trudny w graniu. Nie jest to czołg jakiś mocno OP, ponieważ średnie obrażenia na pocisku mamy zaledwie 85, także nie jest to oczywiście dużo. HP-ków mało, a losowania, jeśli chodzi o mnie, zazwyczaj były bardzo trudne. Często na dziewiątki, ósemki, praktycznie zawsze. Nie miałem chyba żadnego losowania takiego łatwego, żeby tam były, nie wiem, same szóstki czy pary siódemek. Także to mi się nie zdarza. Zazwyczaj sporo dziewiątek. Jeśli chodzi o dziewiątki, no to trudno je przebić tak bez objeżdżania oczywiście. Foch na szczęście teraz nie trafia, zostaje na ogryzku, ponieważ nic tutaj na mnie nie wyjeżdża, to praktycznie jestem pewny, że Foch został sam. Czekam na pomoc drużyny. Isu bardzo rozsądnie się wtedy podsunął, miał zasięg rysowania, wykończył tego Fosza. Prowadzimy 4 do 2, trochę mam ze światła, 172 obrażenia jak do tej pory. Lightem oczywiście trzeba szukać swoich szans, także czasem uda nam się zrobić obrażenia, czasem się nie uda. Natomiast ważne, żeby żyć jak najdłużej i na te szanse po prostu liczyć. Wyświecony ISU, miasto zaczyna się składać niebezpiecznie. Oczywiście tutaj moją rolą nie będzie obrona tego miasta, bo ja tam się po prostu nie nadaję. Także będę robił swoją robotę i jak to często w lightach bywa, jesteśmy uzależnieni od drużyny. Jak nam wylosuje kiepską i wszyscy nasi poginą, zostaniemy na same heaviki, nie wiem, 9 tieru, no to wiadomo jest, że zginiemy 5 do 4, tutaj awkujący T37. Nie będę się zatrzymywał, ponieważ Arta właśnie została wykryta. Widzę GW Panterę po prawej, Batchata po lewej. Batchata sobie za chwilkę odpuszczę. Jedziemy teraz po Panterkę. Zniknąłem, znaczy ona zniknęła, także ja też zniknąłem. I sobie zajeżdżałem Panterkę. Na szczęście ta nie trafiła w obrocie, chociaż raz Arta nie trafiła we mnie. I teraz na spokojnie sobie dojeżdżamy tą Panterkę. Wykończone prawie 700 obrażeń, 8 do 4. O tyle tutaj fajnie, że te czołgi się rozjechały, jest swoboda, co w przypadku Lighta jest oczywiście bardzo, bardzo ważne. Batchat nie trafia, także mamy dużo, dużo czasu, żeby go... Widzimy penetracja na zwykłym pocisku. Nawet tutaj nam pokazuje wskaźnik na pomarańczowo od arty.
Także zajeżdżamy sobie ją od tyłu. Ona już zrezygnowała, wie, że nie jest w stanie nic już więcej zrobić. Także chyba się poddała, czy tam wyszła do garażu. Ja dzięki temu mam 1100 obrażeń, 11 do 4. Także prowadzimy wyraźnie. Miasto przeciwników nie przepchnęło. My tutaj wygraliśmy. Nie trzeba było bronić bazy. No i teraz prawdopodobnie wróg będzie się cofał. Także postanawiam poświecić tutaj dla tych naszych TD-ków i heavyków <laughs> i meda oraz oczywiście ISU. ISU ładnie tutaj gra, jest cały czas w miejscu tam, gdzie się dzieje akcja. Zaświecony teraz tygrysek. Już oberwał od ISU. Mamy jeszcze pełniutką fałkę 9 tieru. Tutaj sytuacja już jest w miarę rozpoznana, także teraz sobie odważnie wyjeżdżam na dwa czołgi. Wiem, że za chwilę ten Tygrys P będzie skończony. Udało się to Arcie. No i teraz bardzo ciekawy pojedynek z fałką. Możecie liczyć teraz, jak ktoś ma ochotę, ile kółeczek uda się wokół tej fałki zakręcić. To specjalnie dla Deda, który zawsze czekał na jakąś ciekawą karuzelę w moim wykonaniu. Także myślę, Ded, że to Cię usatysfakcjonuje. Pełna fałka 9 tieru. Nawet jej nie detrakuję, ponieważ wiem, że jest bardzo wolna, także będzie się udawało wokół niej tańczyć, co też właśnie czynię. I powolutku ją sobie punktujemy. Arta nie trafia, nasza. A ja sobie krążę wokół fałeczki i ją powolutku doję. Jak widzicie, obrażenia na pocisku są bardzo <laughs> małe, dlatego ilość potrzebnego czasu na wykończenie tej fałki jest przeokrutna. Kończą mi się pociski złote, także trzeba teraz będzie celować bardzo dobrze. Wcześniej było to celowane tak mniej więcej. Teraz już trzeba celować tył wieży, bok wieży, bądź tył kadłuba, co jest najpewniejsze w tym momencie. Cały czas sam go sobie świecę, drużyna tutaj w ogóle nie ma na to wpływu, także ten exp rośnie kolosalnie. Teraz Arta zamierza w niego strzelać. Także się odsuwam, żeby nie dostać jakiegoś głupiego hita. No właśnie, pewnie by tak się skończyło. Jeszcze tutaj zostaje tylko 73 obrażenia i oczywiście Arta go wykańcza. Kończymy bitwę. Obejrzyjmy sobie wyniki końcowe, które są bardzo ciekawe. Wymarzona odznaka mistrzowska, której nie mogłem wbić, mimo że miałem mnóstwo bitew powyżej 1200 expa, 1300 expa, ciągle była pierwsza klasa, teraz jest plus zwiadowca, to była gwiazdka zwykła razy 2 i wpada 5460 expa.
A to dlatego, że expa pojedynczego wpada 1820, czyli naprawdę bardzo, bardzo zacny wynik, potężny. Dawno takiego nie miałem, także bardzo się cieszę. 62 oddane strzały, 54 trafienia, 31 w celu, 2600 uszkodzeń, plus 3000 ze światła, 4,5 km przejechane i widzimy łączny exp taki z mnożnikami jeszcze jakimiś za wykonanie zadania to był 6800 za tą bitwę, także bardzo, bardzo zacny. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.